Jak zdemontować klamkę w Audi A6 C8? Oczywiście potrzebny jest nam Torx, śrubokręt płaski oraz coś do podwadzenia, żeby pierwsze demontujemy tutaj ten koreczek. Torxem 25 musimy odkręcić tamtą śrubę do oporu. Teraz śrubokrętem podwadzamy tutaj w tym miejscu i robimy pewnym ruchem. O, powoli, żeby nie uszkodzić. I teraz, żeby wyszła nam ta wkładka, musimy, żeby zwolnić właśnie tą wkładeczkę. Teraz pociągamy tu. Mamy gotowe. Teraz, żeby wyciągnąć, szarpiemy tutaj do oporu do końca. Ona nam tu wychodzi. Musimy je mocno o. I mamy zdemontowaną klamkę.